Siemanko wariaty, Big Fisha z tej strony. Słuchajcie, kolejny dzień, kolejny wędkarski odcinek, tym razem nie z nadwody, jak widzicie, tylko z domu. Słuchajcie, przygotowałem dla Was dzisiaj coś naprawdę fajnego. E, mianowicie mam pięć magicznych pudełeczek od Westina, słuchajcie. E, pięć przynęt Westin Swim, pięćdziesiąt trzy gramy, dwanaście centymetrów. No i co, słuchajcie, to są limitowane, limitowane kolory są w środku, limitowana edycja, także zrobimy sobie dzisiaj z Wami unboxing. Pokażę Wam, pokażę Wam jak te, jak te przynęty wyglądają. Możecie sobie przeczytać, Westin trzy dni temu napisał, napisał takiego posta na Facebooku. Nie wiem, czy dobrze to widać, mam nadzieję, że widać. No i słuchajcie, z tego co Westin pisze, jest sześć specjalnych kolorów, limitowanych kolorów, trzeba, trzeba podkreślić, i plus jeden dodatkowo jest super turbo limitowany, także jest podobno dwa procent szans, żeby, żeby tego, tego rzadkiego, rzadkiego swima zdobyć. No i co? Dzisiaj zrobimy sobie unboxing tych oto swimów, ale mało tego, słuchajcie, mało tego, przygotowałem jeszcze, przygotowałem jeszcze trzy pudełka Ricky the Roach. Zobaczcie, też są, też są w świątecznych opakowaniach, też jest, też jest świąteczna edycja, też są limitowane kolory. No i co? Pokażę Wam, pokażę Wam, jak te przynęty wyglądają. Możecie mi napisać w komentarzu, która przynęta najbardziej Wam się podoba, którą byście chcieli trafić, jeżeli, jeżeli byście zakupili takiego, takiego boksa. No i co? Możecie napisać, czy w ogóle spoko opcja, że Westin coś takiego świątecznego, świątecznego przygotowuje. No ja Wam powiem, że jestem zajarany, lubię takie nowości. No i co? Z czystej ciekawości po prostu je zamówiłem. Wszystkie, wszystkie przynęty kupiłem z własnego portfela. Słuchajcie, jedna, jeden swim kosztuje siedemdziesiąt złotych około. czternaście funtów u mnie tutaj w Anglii płaciłem za jednego. Także dosyć sporo. Za Rickiego płaciłem dyszkę, także gdzieś myślę w granicach pięćdziesięciu złotych taką przynętę w Polsce można nabyć. No i co? Nie przedłużam, słuchajcie, nie przedłużam, zabieramy się za odpakowywanie, unboxing. No i co? I lecimy, słuchajcie, pierwsza przynęta, pierwszy swim e, już teraz. Zobaczymy, co to będzie. I słuchajcie, pudełeczko wygląda tak, jedna strona, druga, słuchajcie. No i tutaj, tutaj, one, one przychodzą, w ogóle są zapakowane, zobaczcie. Um, nie wiem, czy to będzie widać. Nie wiem, czy to będzie widać. No ale tutaj macie, tutaj jest folia, tutaj jest folia i folia, i folia też jest z dołu tutaj. No ja już je otwierałem, także, także, także ta folia już jest zerwana, ale zobaczcie. Westin Swim Christmas Edition dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tak wygląda pudełko. No i co, słuchajcie, sprawdzamy, co jest w środku. Pierwszy, pierwszy swimek. O, o. Zobaczcie.
Tak się prezentuje, tak się prezentuje pierwsza przynęta. Dajcie znać, co o niej myślicie, słuchajcie. Ona jest, ona jest zielona, ale jak zobaczycie, jak zobaczycie pod słońce, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale ona jest cała, cała fioletowa. Ja w ogóle tego zielonego pod słońce nie widzę, widzę go w kamerze, że jest, aczkolwiek ona tak naprawdę jest fioletowa z zielonymi, z zielonymi dodatkami, także, także tak się prezentuje. Oczywiście e, złote logo Westina na, na górze, coś takiego, słuchajcie. No naprawdę, naprawdę, naprawdę fajny kolorek. Myślę, że taki bardzo uniwersalny. No i co? Lecimy, lecimy po następną przynętę. Zobaczymy, co tu mam pod ręką. Kolejne pudełko. I co? Otwieramy. <laughs> Zobaczcie tylko na to. Spójrzcie na to malowanie. Fajna, e, fajne biało-czerwone malowanie z takimi złotymi dodatkami. E, słuchajcie, ta, ta przynęta w ogóle jest, jest cała błyszcząca. Jest w takim, w takim błyszczącym, błyszczącym lakierem polakierowana, ale te złote dodatki są, e, są chropowate takie. Także no naprawdę, naprawdę wygląda to, wygląda to kozacko. No sami powiedzcie. Po tej przynęcie sto procent, sto procent widać, że jest to przynęta świąteczna. Nie da się tego ukryć. No i powiem Wam, że to jest mój, to jest mój e, jeden z faworytów. Nie jest to moja ulubiona przynęta, która się trafiła, aczkolwiek, aczkolwiek jest bardzo fajna, słuchajcie. Coś takiego, Westin Swim. Posłuchajcie sobie tylko, jak on pracuje. I co? Otwieramy następną. Następny kartonik już jest w rękach. Cyk. I zobaczcie tylko na to. Nie wiem, czy ostro się złapała, ale, ale tak ta przynęta się prezentuje. Słuchajcie, Westin Swim, edycja limitowana, limitowane kolorki na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, edycja świąteczna. Zobaczcie od spodu jeszcze te pomarańczowe akcenty na górze. Na górze złote logo Westin oczywiście. No i co? Co, co ty myślicie? No jak dla mnie sztos, jak dla mnie sztos. Powiem Wam, że to jest taki, ja na niego mówię błotnik, taki kolor, kolor błotka ma, także, także tak go nazwałem. Też bardzo fajny kolor, myślę, myślę, że na pewno jakieś szczupaki na niego złowimy w tym roku. Już się nie mogę doczekać, kiedy je przetestuję nad wodą.
I co? Lecimy z następnym. Kolejne opakowanie. I zobaczcie, zobaczcie, co tu jest. Zobaczcie tylko na to malowanie. Piękny złoty swim z takimi odblaskowymi, e, w takim odblaskowym złotym kolorze. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale chyba widać, chyba widzicie. Czarne paseczki, pomarańczowe płetwy. Na brzuchu też ma taką pomarańczową kropkę. No dajcie, dajcie mi znać, co o tym myślicie. Jak dla mnie to jest mój numer jeden, numer dwa to jest ta czerwona, świąte biało-czerwona przynęta, także tak to się prezentuje, tak to wygląda. Naprawdę, naprawdę sztos, słuchajcie. Dobra, zostało nam jeszcze, zostało nam jeszcze ostatnie pudełko. Ja już wiem, co tam jest w środku i zaraz wam pokażę. Słuchajcie. Na pięć pudełek, na pięć pudełek trafiła mi się jedna powtórka. Żeby nie było, żeby nie było, druga taka sama przynęta, słuchajcie, na pięć otworzeń, jedna powtóreczka. To i tak myślę, że nie jest tak źle. Myślałem, że, że mi się przynajmniej ze dwie powtórzą, no ale miałem takiego farta, ale miałem takiego farta, że tylko miałem, e, miałem tą przynętę dwa razy. Ale powiem wam, że nawet jestem zadowolony, bo bardzo mi się podoba ta przynęta i pewnie jedną sobie zostawię, a, a drugą, a drugą będę, będę normalnie e, używał. To sobie zostawię tą jedną na pamiątkę. No i co, słuchajcie, e, wszystkie paczki otworzone. Dajcie znać, który kolor tego swima najbardziej przypadł wam do gustu. No jak dla mnie, no jak dla mnie numer jeden to jest ten złoty, słuchajcie. Najbardziej mi się podoba. Nie wiem, który jest, nie wiadomo właśnie, który jest limitowany, bo tak jak, tak jak sobie, tak jak sobie oglądam, przeglądam ludzi, którzy pododawali gdzieś tam na TikToka, na Instagrama, to jeszcze nie widziałem, żeby ktoś trafił tego złotego. Także, także wydaje mi się, że może ten złoty jest taki limitowany. Nie wiem, nie chcę się wypowiadać. Widziałem, że jeden jest pod, mega podobny do tego, tylko że w kolorze zielonym. Także no nie wiadomo, brakuje mi jeszcze jednego, brakuje mi jeszcze jednego kolorku. Nie wiem, jak wygląda. Przed nami jeszcze trzy razy Ricky the Roach. Także nie przedłużam. Zabieramy się za odpakowywanie. No i co? Lecimy z pierwszą przynętą. Cyk. Pierwszy Ricky.
Słuchajcie, tak wygląda zwykły taki y, tradycyjny, tradycyjny Ricky, pięćdziesiąt siedem gramów, czternaście centymetrów. Zobaczcie, nic specjalnego, ma takie delikatne zielone dodatki i, i pełno tych takich e, kolorowych, kolorowych, odblaskowych elementów w środku. Nic specjalnego, słuchajcie. Liczyłem na jakiś bardziej efekt wow, jak przy swimach. No i niestety trafił mi się, trafiło mi się coś takiego. No ale jak wiadomo, Ricky jak to Ricky, e, zawsze łowny jest, także, także na pewno się przyda. Drugie pudełeczko od razu sobie otworzymy. No i zobaczcie. <laughs> czy, czy, ten, czy ten kolor Wam czegoś nie przypomina? Zobaczcie. Spójrzcie tylko na to. Ja Wam powiem, że to jest, że to jest, e, że to jest kopia jeden do jednego, jeżeli chodzi o malowanie, e, jeżeli chodzi o malowanie co do tego, co do tego swima. Spójrzcie. Spod spodu. Tak, także dwa takie same malowania, słuchajcie. E, Ricky the, the Roach w kolorze, w kolorze takim błotnistym. Co fajny, fajny kolorek. Zostało nam ostatnie, ostatnie opakowanie, także na szybko sobie je otworzymy. No i zobaczcie. Ten kolor chyba najbardziej mi się podoba z tych wszystkich Ricków, które dzisiaj otworzyliśmy. Zobaczcie. Pomarańczowa płetwa z tyłu. Fajne, fajne czarne paseczki. Mega odblaskowy. Tutaj złoty akcent na spodzie, na, na przodzie. No i tak się prezentuje, słuchajcie. Limitowane, limitowane edycje świąteczne Westin. No i słuchajcie, to by było na tyle w tym dzisiejszym krótkim filmie. E, tak jak widzieliście, zrobiliśmy sobie unboxing ośmiu przynęt. Wyszła jedna powtóreczka, ale powiem Wam, że jest, mimo tego jestem zadowolony. Fajne kolorki mi się trafiły. E, I co? Widzimy się pewnie w następnym filmie z grubym, tłustym szczupakiem, e, już z nad wody. Nie mogę się doczekać, kiedy pójdę wytestować, wytestować te przynęty. I co? Dzięki za oglądanie. Miłego dnia. Pozdro.